Sprawozdania, informacje. Chce wyjść, proszę bardzo, bez ponoszenia jakichś tam kosztów.
Przed rozpoczęciem nadzwyczajnej grudniowej sesji Rady Miejskiej poświęconej głównie zmianom budżetowym odbyło się spotkanie połączonych Komisji Rady Miejskiej. Obradom przewodniczyła radna Marta Łaskawiec. Głównym elementem, który wywołał burzę i ogromną dyskusję, to projekt regulaminu zasad potrącania z diet. I tak radny, który nie uczestniczy w posiedzeniu Rady Miejskiej lub Komisji Rady Miejskiej, której jest członkiem, potrąca się 10% kwoty diety za każdą nieobecność na posiedzeniu sesji Rady Miejskiej lub Komisji Rady Miejskiej. W punkcie drugim regulaminu zasad czytamy, że radnemu, który opóźnił przybycie na posiedzenie Rady Miejskiej lub Komisji Rady Miejskiej w wymiarze ponad 30 minut od jej planowanego rozpoczęcia lub opuszczenia Rady Miejskiej lub Komisji Rady Miejskiej w wymiarze ponad 30 minut przed jej planowanym zakończeniem, potrąca się 10% kwoty diety. Oraz takie zastrzeżenie, że radnego można ukarać potrąceniem diety tylko raz, jeżeli w danym dniu odbywają się różne komisje, w których bierze on udział, lub sesja Rady Miejskiej łącznie z komisjami.
Jest tyle głosów w tym zakresie, że ustalmy w końcu ten zapis i przejdźmy dalej do procedowania zapisu tej uchwały.
Czego nie składać wniosku?
No złożę wniosek.
Dobrze, teraz tak.
No to składam.
Zaraz się wszyscy spóźnimy.
Uspokój się, nie przerywaj.
Państwo radni, no nie wiem, było pytanie, jakie to są kwoty, czy pan sekretarz...
Skończmy ten regulamin.
No to jest to.
Muszą być jakieś...
No to głosowanie
Ale na sesji tak, ale nie na komisji.
Na sesji, ja mówię o
Ale głosowałaś o komisji.
Ale przecież było głosowanie, no to czemu nie głosować?
Pani Przewodnicząca, ja będę chciał.
Dobrze, pan...
Wnioskowała mój wniosek, natomiast to jest nowy wniosek pod głosowanie poddany.
Dobrze, słuchajcie.
O zmianę treści tego projektu.
Ja chcę zmienić treść tego wniosku.
Dobrze, pan jeszcze Wiesiu Opoka. Cicho.
Proszę Państwa, ja jestem czwartą kadencję radnym. Myśmy się powinni wstydzić, żeby taki zapis w ogóle przedstawiać, że potrącamy. Przecież to jest moralny nasz obowiązek być na sesji. Nie zdarzyło mi się, mówię szczerze, za siebie mówię, nigdy nie opuszczam bez powodów, a tylko w sprawach losowych uwzględnić wychodzenie i tyle. I już.
Ile żeś razy W ciągu 3 lat?
I nic więcej.
Ja to
Proszę? Nie zdarzyło mi się, żebym wychodził sobie.
Zdarzyło się to nie raz, ja widziałem na własne oczy.
Ale słuchaj do końca co mówi, że jakby losowe.
Na pogrzeb.
Gdzie? Na pogrzeb?
Na pogrzeb. No.
Pani Marto, do rzeczy, bo nam się czas skończy.
No czy ja źle mówię?
Ja już teraz nie wiem.
W przypadku losowych tylko wyjść.
Może wyrzućmy ten regulamin z tej uchwały całkowicie, a wprowadzimy go na następnej sesji już konkretnie po komisjach, kiedy będzie czas.
Wprowadzimy, załóżmy jakąś...
Dzisiaj nie mamy czasu. To, co pan Marek powiedział, ja również jestem dzisiaj czasem. No ale już żeśmy przegłosowali, że zostaje.
No to nowy wniosek złożyć jeszcze raz.
To nowy
Pani Marto, przegłosowaliście, więc no co pani robi?
Już przegłosowaliśmy ten, ewentualnie można zmiany wprowadzić w styczniu już, jeżeli już będą takie.
Jak się od razu nie wprowadzi, to...
Dobrze, głosujemy tą uchwałę. Kto jest za przyjęciem projektu uchwały? Proszę bardzo.
Ale a ten drugi punkt co?
Na razie zostaje. Drugim punktem, no bo...
Na sesji możemy jeszcze wyrzucić.
No i
Możemy na sesji wyrzucić i wyrzucimy go na sesji.
No i na sesji będziemy siedzieć do rana.
Tak.
Bez jaj.
Dawaj Marta, głosujemy uchwałę.
No właśnie, przecież mówię to, kurde, no.
Głosujemy uchwałę. Kto jest za przyjęciem projektu uchwały w sprawie diet dla radnych Rady Miejskiej?
A jak pani Grażyna zagłosuje, tak zagłosuje.
Pani Grażyna nie głosuje.
A dlaczego?
No nie. Mam takie prawo.
Nie. Konstytucja
Kto jest za?
Już było.
Tak. Kto jest przeciw?
Dwa.
Pan Tomasz, kto się wstrzymał?
Na sesji za chwilę o usunięciu tego regulaminu.
Grażyna, ty
5 osób wstrzymujących.
Grażyna.
Więcej.
Ja się wstrzymałam.
Wstrzymuje się.
Pani Grażyna.
Jest 6,
Ja się wstrzymałam, już mówię.
7.
Kto jeszcze się wstrzymał? Pan Wąsik, pani Grażyna, pan Adam,
Ja się
To Marek Omasta.
pan Hopoka. Nie, Omasta
Ty jesteś za? Za podniesieniem diet?
Czy przeciw?
Wstrzymałem się.
Wstrzymali.
Ludzie, co wy tu robicie? Przecież to w ogóle nie wiadomo, o co chodzi. Kto się wstrzymał, kto za, kto przeciw.
Sami narobiliście
Co się tu dzieje?
Sami.
Nie wiadomo, kto się wstrzymał, kto za.
Jest uchwała, głosujemy za uchwałą.
Ale panie Krysiu, no nie można wszystkiego przegłosowywać za, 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 za. No trzeba trochę podyskutować.
No i co, i siedzimy.
Weź się też raz
No i siedźmy, od tego tu jesteśmy, pani Krysiu.
A mówimy, że siedzimy po 5 godzin.
Czasami trzeba siedzieć 5.
No.
Masz jakiś...
Marta, jeszcze raz.
Jeszcze raz, proszę bardzo. Kto jest za przyjęciem projektu uchwały, proszę podnieść rękę.
Za przyjęciem uchwały której?
Okej,
W całości.
W całości? Ja w całości nie.
9 za. A pan Różycki i pan Jaklewicz? Pan Różycki za?
Ze względu na ograniczoną ilość czasu i ponaglenia płynące ze strony przewodniczącego Rady Miejskiej, bo sesja główna została już opóźniona, radni przegłosowali wniosek przyjęcia regulaminu zasad w takim brzmieniu, jak Państwu zacytowałem. Niemniej jednak padały głosy z sali, że w styczniu zapewne radni do tego problemu wrócą, gdyż nie zgadzają się z założeniami tego regulaminu.